Cześć, witam w czwartym dniu mojego vlogowania. Dzisiaj jest dzień, gdzie nie czuję się najlepiej, nie mam za dużo energii, ale mimo wszystko kilka ważnych rzeczy udało mi się zrobić i chcę też pokazać, w jaki sposób dopracowuję pomysły, kogo proszę o feedback i jak to w ogóle wygląda szlifowanie na przykład czegoś takiego jak intro do podcastu. Zapraszam do krótkiego odcinka. Okej, chciałbym w każdym odcinku być super tryskającą energią, inspiracją i pokazywać, że wszystko jest super. No ale dzisiaj jest tak średniawo i nawet wskazania Oura, Oura Ring, które mierzy mi w jakim stopniu, w jakiej jestem formie, pokazywało mi, że od rana, że powinienem troszkę zwolnić, ale w ciągu dnia to pokazywało, <laughs> że w ogóle no jest, jest, jest tak sobie. Mam nadzieję, że to nie jest korona, bo chyba już dwa razy byłem chory, więc takie prawdopodobnie chwilowe zwolnienie. No i dzisiaj tak powoli podchodziłem do różnych zadań, zajmowałem się mniejszymi rzeczami, typu gdzieś tam karta kredytowa nie przechodzi, nie przechodziła i od kilku dni mogę się za to zabrać. Dzisiaj stwierdziłem, dobra, powoli, powoli się za to zabieram, a na szczęście nie było jakichś takich super sztywnych wydarzeń. Akurat jeden klient sam przełożył spotkanie, więc powoli działam z tym dniem. A chciałem pokazać dzisiaj mój proces, jak wypracowałem intro do mojego podcastu Go Global Eastern Europe, o którym wczoraj wspominałem, który niedługo wystartuje. Okej, a co to w ogóle jest intro do podcastu, mógłbyś zapytać. No jeśli słyszałeś kiedyś tą formę treści, no to te zdania, które są zwykle na początku, może i na samym początku, ale właśnie ta stała forma kilku zdań z muzyczką to jest intro. No i fajnie, żeby to rzeczywiście było coś takiego esencjonalnego, ale mocno komunikującego i przyciągającego idealnych słuchaczy. No dobrze, no i jest to dość duże, duże wyzwanie, no bo jeśli mamy jakąś dłuższą formę, no to możemy rzeczy przekazywać na flowa w takiej krótkiej, super istotnej formie, gdzie każde słowo jest ważne, no to powinniśmy się streszczać. I w moim przypadku e, na początku skoncentrowałem się na takich intrach, które mi się podobają, elementach, które mi się w nich podobają, na przykład podcast Russella Brunsona Marketing Secrets. I on tam wspomina, że jest to podcast dla przedsiębiorców, którzy są mniejsi, którzy nie mają dostęp do zewnętrznego finansowania, do venture capital i tego typu niesprawiedliwej przewagi, jak on to nazywa. No ja wiedziałem od początku, że ja w moim podcaście muszę gdzieś podkreślić, szczególnie w tym intro, że jest to też pomyślane dla osób, które nie są native speakerami, no bo myślę, że to jest element, który gdzieś nas odróżnia od tych, od osób działających natywnie na rynku w Stanach, w Kanadzie, Wielkiej Brytanii. Kolejna kwestia to Było poszukanie jakiegoś szablonu, więc to po prostu na mm, stronce Bicasta, strony, która zapewnia mi hosting do tego podcastu, odszukałem jakiegoś wpisu blogowego, gdzie podałem taki szablon, który dostosowałem do swoich potrzeb, pamiętając o tym, co mi się podobało w tych intrach innych podcastów i w ten sposób zrobiłem pierwszy szkic takiego intro. Intro powstało w NoteJoyu, moim ulubionym narzędziu, gdzie bardzo szybko można edytować tekst i też bardzo często tego używam. I po tym jak powstało, jak Kasia mi sprawdziła, jak sprawdziliśmy w programach gramatycznych, no to wrzuciłem do kilku grup na Facebooku. Lubię grupy, które są w pewien sposób płatne, na przykład Profitable Podcast. No i też dostałem tutaj jakiś feedback od uczestników. To jest grupa głównie dla osób, którzy mają to narzędzie Bicast, więc postanowiłem z niego skorzystać. Wrzuciłem też na płatną grupę Tribal Mastermind. Też dostałem wartościowy feedback, który wdrożyłem. No i też skorzystałem z kanału na Slacku Full Funnel, gdzie dostałem od Andrzeja taki feedback, że mam działać i się nie zastanawiać. Więc jakby działając w ten sposób, że przygotowuję jakąś swoją wstępną wersję w kilku grupach, które uznaję, że w jakiś sposób mogą wnieść wartość dla mnie, pytam o ten feedback. Nie wrzucę takich zbyt ogólnych grup, tylko do takich bardziej konkretnych, gdzie wierzę, że rzeczywiście ktoś może mi pomóc bez upsellingów. W ten sposób mam taką wstępną wersję, która już została w jakiś sposób zaaprobowana przez świat, gdzie też musiałem się zmierzyć z tym, że coś daję do oceny do świata zewnętrznego. No i już jest, myślę, to na tym etapie gotowe. No i właśnie, wiecie, to jest też taka wątpliwość, którą kiedyś miałem, żeby dawać rzeczy do feedbacku na grupach, bo sobie myślałem, ok, jeśli ja się pytam o intro do podcastu, a przecież to powinienem jako człowiek marketingu wszystko wiedzieć, sam powinienem to robić. No ale nie, mam takie poczucie, że okej, pytanie się cały czas na jakichś dużych grupach, gdzie byliby moi potencjalni klienci, może by to nie wyglądało najlepiej, ale w sytuacjach, jeśli rozdzielam po te różne płatne grupy, grupy dołączone do kursów, takie mniejsze społeczności, no to też ludzie czują taką jakby bliższą więź i mi jakoś kibicują, widząc to, że się staram, te osoby, które dały mi jakiś feedback. Także polecam korzystać z takich grup, bo widzę bardzo często, że ludzie nie korzystają wcale i nawet jak nie dostaniemy feedbacku, to przygotowując się do niego, przygotowując takiego posta, którym prosimy o ocenę lub to, co chcemy pokazać, <clears throat> no to też dopracowujemy sami przez to lepiej ten materiał.
Markets. My goal is to present the best growth strategies and tactics.
Także okej. To byłoby na tyle. Mam nadzieję, że, że jutro będę w lepszej formie. Mamy tu spotkania umówione na mieście, więc mam nadzieję, że już będę <clears throat> w dobrej formie i takiego vloga, bardziej takiego aktywnego w mieście uda się nakręcić. Ja dzisiaj jeszcze kończę podcast, no i myślę, że resztę dnia będę się edukował i dopracowywał jakieś rzeczy, no bo cóż, forma dzisiaj nie do końca dopisała. Powodzenia w Twoich celach i do jutra.